Dzień dobry, na kanału Rysuj ze Starym. Nie wiem, czy to dobrze widać, bo coś się kamera trzęsie, ale dzisiaj z moim potężnym synem będziemy rysować nasz dom. Nasz dom, a w zasadzie jego wewnętrze, czyli to, co się w środku potrafi zadziać. Nasz dom, ale tu ma podłogę. Podłoga dzięki temu, że ona istnieje, cały dom stoi na takich belach, takich grubych patykach. I tu rośnie trawa. I żeby się robactwo do środka nie nalazło i żeby woda nie podpłynęła, stąd są te bele. One mają jakieś 50 centymetrów wielkości albo 5, już dokładnie nie pamiętam. No, ale nie jest to najważniejsze. Najważniejsze jest to, co jest w środku. Zapraszamy Państwa na specjalny odcinek Rysuja ze Starym, w którym mój syn pokaże swoje nowe, potężne umiejętności. Rok temu bardzo ładnie rysował, ale teraz jeszcze więcej nauczył i mam nadzieję, że zbliży się poziomem do moich umiejętności. A co my tu mamy, synku? Što je to?
Tata.
Tata? No dobra, a tu będzie sufit. Sufita u nas zawisa. Taki żyrandol. Tu jest wkręcona żarówka i jak się naciśnie się taki, tu niewygodnie, na ścianie jest taki pstryczek elektryczek. Jak dziecko swoją ręką tutaj dotknie, nie musi to być dziecko, ale może być, to się światło zapala. I nawet jak są ciemności na dworze, to to wszystko tutaj się robi widno, jakby był znowu dzień. Bardzo mi się to podoba. Ja bym chciał, żeby wszyscy mieli w domu coś takiego. A co to jest, synu?
Tata.
No to chyba nie jest tata, bo ma jakieś przedłużone włosy. Dobra. A tutaj nad ziemią wisi półka. A na półce mamy bardzo przydatne rzeczy, co dla was polecam. Mamy tutaj płyn do mycia naczyń. Nazywa się Zygmunt.
Polski płyn polecam do wymywania, no nie wiem, miski, z której cała rodzina je, albo chochli, którą cała rodzina sobie nalewa zupę. Można też tym w ostateczności, ale tylko bezpośrednio w ostateczności, umyć sedes, jeśli ktoś oczywiście ma taką okazję coś takiego posiadać. No obok tego jest też butelka z octem. Ocet pozwala na pozbywanie się muchowców, takich malutkich much owocówków. Jak się naleje octa do takiej małej szklaneczki, to one do środka wpadają i się biorą i utopią. Dzięki temu w naszym domu jest o 40% mniej muchowców owocowych niż w waszych domach. No chyba że też macie octa. Tutaj obok jeszcze stoi szczoteczka do zębów. Nie bardzo pamiętam, jak ona dokładnie wygląda, ale no jak są święta albo niedziela, albo coś, no to nalewa się ocet na szczoteczkę do zębów i można wyszorować sobie zęby. Dzięki temu higiena jamy ustnej jest zachowana i nie ma próchnicy i nie ma w buzi bardzo przykrego zapachu. Dzięki radykalnemu działaniu octu, to nie dość, że wybija te małe muchy, to jeszcze można sobie odświeżyć oddech. Ja bardzo was zachęcam, żeby dbać o higienę jamy ustnej, ale jak już jesteśmy obok higieny, to na mydelniczce leży mydło. Mydło moja babcia robiła z smalcu, ale my dzisiaj mamy wielką szansę, żeby za jakieś 5 zł, to jest dużo, ale to takie masło, przepraszam, takie mydło też wystarczy na dużo. Więc 5 zł raz na rok można wydać, żeby się umyć pod pachą albo między rękami. Obok mydła, mamy oczywiście dla gości miskę z paluszkami. Paluszki to jest legendarna przekąska, która zachęca wszystkich, żeby przychodzili do waszego domu. Ale mi tutaj synu, słucham ciebie.
Tata.
No, chciałeś coś pokazać, tak? Pokaż państwu widzom, co żeś narysował.
Młodszy brat. Młodszy brat. I ja. To chyba jestem ja, czyli stary. A kto to jest?
Tata.
No mówiłem, to chyba ja. No nie może być, jakieś mam trudne zadanie. 2 plus 2. Ja to wszystko wypełnię, ponieważ to jest 4. A tu co ty? Co ty robiłeś na mamie? Na matmie. Młodszy brat. O co tu chodzi? Nie myłem ząbczów. Ja. To znowu ja? I tu ja. No, ja w ogóle tego nie rozumiem. A tu się chyba... Mój syn narysował, że ja się zwymiotowałem. Zupełnie na to małe dziecko. Nie wiem skąd w ogóle taki pomysł, bo ja nigdy nie wymiotuję na dzieci. Zawsze wymiotuję w inne miejsca. Aha. A to jest, co to jest, że oddech. A to nie są żygy, to jest oddech. Dobra, to nic. Bardzo ładnie, synu, to narysowałeś. Bardzo polecam, żebyście kupowali i wieszali w ramkach pracę mojego syna. Pracę, to jest sztuka rysowania bardzo uproszczonymi narzędziami, ponieważ korzystamy tutaj z długopisów, ale to jest wszystko wartościowe i kiedyś może to być warte nawet, nie wiem, z 10 zł. Tutaj w rogu domu zawsze, w każdym domu, ja to byłem w kilku domach, naprawdę mówię wam, byłem w kilku domach i zawsze wisi pajączyna z pajączem, który zagraża wszystkim domownikom. Ale no, co to?
Tata.
Tata. Przesuń to do kamerki, bo pewnie ludziowie nie widzą. No, tata się zaplątał w pajączynę? Nie musiałeś tego mówić. Przecież... Ej, no umawialiśmy się, że nie będziesz o tym wspominał nigdy.
Tata.
To nie był tata, tu była mucha. Bo taki pająk łapie muchy. Ale trzeba mimo to pamiętać, że to może się rzucić na człowieka, który jest gościem w twoim domu, na przykład na tego, a przepraszam, oddychającego mnie, że go pogryzie. Ja bym nie chciał być pogryziony przez pająki, ale byłem kiedyś niestety, no. Co to jest? Co to jest?
Młodszy To jest narysowany, że on był w kokonu zawinięty pajęczym? No, to ja już wiem, dlaczego u nas mniej dzieci biega niż jeszcze parę dni temu. To będziemy musieli go poszukać. Tutaj spokojnie, spokojnie, tu się weźmie nożyczki, tu się zetnie tego sznurka i dziecko pół spadnie i się dzięki uderzeniu kokon rozwinie i będzie dziecko mogło sobie wyjść i uśmiechnąć się, bo dzieci lubią się uśmiechać. No nie przesuwaj, nie przesuwaj. I teraz tak, patrzcie na to. Tutaj jest gruba sprawa, bo tutaj jest tajemnicza szafka. Szafka jest zapięta na łańcucha, na której wisi kłódka. Wiecie, dlaczego wisi kłódka? Bo dzieci bardzo chętnie zasięgają wzroku. Zasięgają wzroku do jakichś tajemniczych miejsc. A ja w tej szafce mam wszystkie kosztowności, cały majątek swojego życia. Mam tutaj tylko odwróć się, synu, odwróć się. Odwróć się. No. I mam tutaj plik banknotów. Wszystkie po 20 zł, co najmniej. Niektóre po 50. Razem to wyjdzie z 40 zł. I jeszcze oprócz tego mam zegarek budzik po babci. Nie używam jego, bo on dzwoni, jak się chce wyspać. To jest chamskie, to jest w ogóle, wyciągnąłem z tego baterię, bo to się w ogóle do człowieka nie nadaje. Ja to sprzedam kiedyś, jak będzie wojna, to wrogowi to sprzedam za parę złotych i jego będzie codziennie to budziło. I jeszcze w tej półce trzymam chleb na ciężkie czasy oraz kiełbasę. Może nie wiecie, ale czasem kiełbasa jest smaczna i zwłaszcza jak głód zajrzy do buzi, to wtedy no lepiej mieć kiełbasę. A to co to jest? Słodycze? A ty skąd wiesz, co ja tam trzymam?
Tata.
No dobra, no przyznaję się, tutaj są słodycze. Jest cukierek landrynku. Składa się w 115% z cukru i w 40% z wody i w 15% z tajemniczego składnika, który powoduje, że to wszystko się zlepia w jeden cukierek. Chociaż niektórzy twierdzą, że to tylko dlatego, że to cały papier go trzyma, ten papierek. Jakby ten papierek rozwinąć, to by się wszystko wylało. No nie wiem, zobaczymy. Kiedyś tam, jak tam zajrzę, bo zgubiłem klucza do tej kłódki.
Ostatnia rzecz, która jest u nas w domu, to jest miotła. Nie wiem, do czego służy, ale stoi coś takiego. Synu, wiesz, do czego to służy?
Tata.
Mhm. No tak, to pewnie służy, żeby matka latała? O nie, mogła lać za zapałem w szkole. A, to służy wymierzaniu kary za słabe wyniki w nauce, prawda?
Tata.
No tak myślałem, bo tak mi to wyglądało. No to jest taki kij z włosami, jak jest bardzo słaba ocena, to się uderza tym twardym. A jak jest tylko, powiedzmy, dwuja, no nie najgorzej, nie? No bo jedynka jest najgorsza, to się tym miętkiem uderza. Bardzo słuszna koncepcja. I ja bym chciał was zachęcić jeszcze do jednej ostatniej rzeczy, że tutaj nad naszym domem jest dach. O, trochę mi tu nie wyszło. A na dachu jest komin. I z tego komina lecą dymy. Ale ja nie wiem, skąd one są, ponieważ to tak mi się wydaje, że tam leci z tego dym. Jest jakiś piec. Piec, w którym się dorzuca węgla i gdzieś rułami to wszystko do komina leci. Ale to już jest kwestia zimy. Nie będę was tym zamęczał, więc chyba co? Będziemy się żegnać z naszymi kochanymi widzowiami?
Tata.
No, syn mówi, że właśnie powiedział, że chciałby już... A to co to?
To.
To jest tato? No, ile razy ci mówiłem, żebyś nie mówił, że wpadłem do komina. I... <clears throat> Dobra, kończymy. Kończymy, bo to już więcej pożytku chyba nie przyniesie. Bardzo się cieszę, że się z wami zobaczyliśmy i mam nadzieję, że po tym, co żeście tu zobaczyli, to będzie taka wzrost subskrypcja, że YouTube pomyśli, że ja ponakupowałem fejkowych subskrybentów, ale to się wszystko wyda, że to nie było fejkowe, że to wy mnie lubicie tak samo albo nawet mniej niż ja was lubię. Tak więc do zobaczenia, dziękuję, dzień dobry.